Jesteśmy w Grabowcu. Tu wbijemy się w kierunku Wisły i pokonuję trasę. Grabowiec, Złotoria. Zobaczymy, co uda się sfilmować, sfotografować i oczywiście, co będziecie mogli zobaczyć w drogę. I jesteśmy już prawie u celu. Wyłania nam się królowa Wisła. Za moment do niej dojdę. I już jesteśmy. Poczekajcie, zejdziemy na główkę. Jesteśmy już na główce. O, w głębi toruńskie Rubinkowo. O, popatrzcie, jaki widać. I właśnie w tą stronę będziemy szli. Dojdziemy do Złotorii, a w Złotorii autobus i dom. To ruszamy. Mam nadzieję, że mikrofon to zbiera. Już śpiew ptaków nad polami zwiastuje to nadchodzącą wiosnę, a my idziemy dalej i w niedalekim zakolu Wisły widzę dwa łabędzie. O, siada kormoran. Podejdziemy i z daleka, nie płosząc ich, zrobimy jakieś małe ujęcie. A to te dwa łabędzie w nurcie Wisły spokojnie sobie płyną. Popatrzcie, takie zawały, zakola rzeczne dodają kolorytu nadwiślańskiemu brzegowi i to właśnie sprawia, że ta dzika rzeka jest taka wspaniała. Popatrzcie, te zwalone kłody, zmurszałe ze starości. To jest to. Idziemy dalej. Dochodzę do... Nie wiem, czy mikrofon zbiera, ale słyszę szum wody. Chyba też słyszycie już. Popatrzcie, spiętrzenie wody. Postaram się dojść. Znaczy nie, żeby tylko nie spaść.
Popatrzcie sobie, o, naprawdę jest na co. Niczym strumień górski. I patrzymy dalej. Piękny widok. Woda obmywająca konary starego drzewa i płynąca sobie spokojnie do Wisły. Trochę oddalę się od brzegu Wisły, ale popatrzcie, ten strumyk tak się wijący wspaniale i ta roślinność go okalająca, to jest naprawdę coś pięknego. No dostałem zadyszki, tu są jednak strome podejścia i trzeba to będzie jakoś pokonać. O, popatrzcie. Popatrzcie sobie, coś pięknego. Naprawdę warto wybrać się na spacer, a kiedy jeszcze jest pogoda, nie pada, humor dopisuje, można wiele rzeczy zobaczyć. Poszukamy przeprawy. Zresztą nie trzeba było jej długo szukać, po prostu przepust i przejazd na pole. I teraz wracamy i zobaczymy drugą stronę tego naprawdę pięknego strumyczka. Po tym wystającym drzewie, tak pochylonym, orientuję się, że dojdziemy do tej małej kaskady wodnej. Zostawię cały Majdan u góry i postaram się zejść na dół i pokazać wam. Naprawdę to jest coś pięknego. To szumiące źródełko, ta malutka kaskada jest naprawdę czymś pięknym. To jest raj dla oka i dla uszu. Można spokojnie usiąść i wsłuchać się w szum wody. A tutaj jak wygląda to drzewo i zejście nad ten bajeczny strumień z brzegu Wisły. A tu macie wnętrze tego już spróchniałego drzewa pokryte mchem, tak swobodnie dodające uroku temu strumieniowi, pochylający się nad jego biegiem. Schodzimy dalej. Bo nie najlepiej się schodzi, no ale trudno, chcę wam to pokazać. A, popatrzcie, jakie... Aha, czekam. Popatrzcie, jakie zwaliska tutaj płynie. Oho. I teraz może już spokojnie dojdziemy. Znaczy spokojnie to my raczej nie dojdziemy, ale może uda się dojść do tego miejsca, w którym woda tak pięknie szumi. Wstawiamy w środek strumienia. Trzeba to tylko ustawić.
Teraz popatrzcie jeszcze raz na ten przepiękny widok. Posłuchajcie szumu. Przedostaję się na drugą stronę. Jestem już na drugiej stronie. Popatrzcie sobie. To jest naprawdę coś wspaniałego. Popatrzcie. Woda wpływająca w konary drzew. Dalej niestety nie pójdę. Za duże zwalisko jest. Nie przedostałbym się. Popatrzcie. Co się nie da przejść, jak ktoś powiedział. Jeżeli chcesz, to możesz. Popatrzcie. Trzymamy się tak. I tu. O. I teraz już naprawdę wychodzimy i idziemy nad Wisłę. Posłuchajcie, tu na wodzie, w nurcie stado gęsi. Mamy też łabędzie. Idę dalej. Jak na razie idzie mi się komfortowo brzegiem Wisły. Po prostu idę polem. A po lewej stronie popatrzcie, koryto rzeki i odgłos wodnego ptactwa. I spaceruję brzegiem Wisły i wierzcie mi, wszędzie w oddali widać czaple białe i żurawie. Ja nie chcę ich płoszyć, nie chcę do nich podchodzić, bo to nie ma sensu. Niech sobie żerują, tym bardziej, że teren jest otwarty i żadne bawienie się w podchody tu nie ma sensu, tym bardziej, że ja nie mam żadnego przy sobie stroju maskującego i sprzętu do tego typu wypraw. Jestem po prostu na spacerku. Idziemy dalej. A to, o czym wam mówiłem, idę brzegiem Wisły, a na polu ptaki, no tego nie da rady ominąć, trzeba będzie przejść. To są najprawdopodobniej gęsi. Tak, to są gęsi. No niestety je spłoszę. Chyba że wytrzymają nerwowo i najspokojniej w świecie będą dalej żerowały. Tak jak mówiłem, nie wytrzymały nerwowo. Na polu zostały 3 sztuki. Poczekajcie, zrobimy najazd.
Ale i one odlatują, podniosło się trochę więcej. Nie chciałem ich płoszyć, niestety. I to się na takich wyprawach zdarza. A to Wisła w swej całej okazałości. Popatrzcie, patrzcie, stado gęsi. Płynące sobie spokojnie gęsi. I w tym miejscu kończy się wygodna droga, a zaczną się chaszcze, zacznie się przedzieranie przez gąszcz. Zobaczymy, jak długo. Wchodzimy! Nie jest źle. Spotkałem sympatyczną panią z fantastyczną psicą. Pani ostrzegła mnie, no widząc, że idę o kuli, że dalej będzie już gorzej, że będą kłopoty z przejściem. Ale na razie nie jest źle. Spokojnie, sami zobaczcie. Możemy iść, no, teraz już zalesioną drogą. O, popatrzcie, spłoszyłem gęsi. No niestety tak jest. Tak jest. A w głębi zacumowany, że tak powiem, konar drzewa. Na środku nurtu, w nurcie, gdzie ptaki mogą odpocząć. Słyszycie? Przylatujące gęsi. Idziemy dalej. Tym razem nie spłoszyłem stada gęsi. Są na wodzie. Nie usłyszały mnie. Proszę, popatrzcie. Zrobię jeszcze mały najazd. O, są. Zostawię je w spokoju. Idziemy sobie dalej. A teraz idę o w takim terenie. Popatrzcie, bardzo malownicze drzewa. Trzeba popatrzeć, o tu droga prowadzi. O, widzę jakąś główkę. Może uda się na nią wejść. I wtedy wypijemy herbatkę nad brzegiem Wisły.
To do herbatki. Wchodzimy na główkę i jest to ta sama główka, gdzie piłem herbatę, właśnie pokazując wam zamek Złotorii, a tam w oddali most autostradowy. Stamtąd szliśmy. Idę na szczyt główki. Jestem już na samym szczycie główki. Popatrzcie, kamlotki. Rozłożymy się i herbatka.
Witam Was na kolejnej herbatce nad Wisłą. Korzystając z pięknej marcowej pogody, kolejny spacerek, tym razem Grabowiec, most autostradowy i Złotoria. Jaka trasa była, widzieliście, bardzo przyjemna, bardzo prosta i z uporem maniaka namawiam Was do spacerów i do zdrowego trybu życia. I co? To, co widziałem, to Wam pokazałem i do zobaczenia na następnych spacerach. Trzymajcie się. Pa, pa!
Poprzynudzałem wam trochę i teraz już wychodzimy z główki. Kierunek Złotoria. Zatrzymamy się jeszcze na momencik przy ruinach zamku i kierunek przystanek. I jak widzicie, dochodzimy do ruin zamku w Złotorii. A więcej o zamku w Złotorii możecie się dowiedzieć z jednego z moich filmików. A to już Złotoria. Idziemy wzdłuż Drwęcy i na przystanek autobusowy.
W tej żabce.
I na tym kończy się nasza dzisiejsza eskapada. Kierunek dom.